Katastrofa, masakra!
Co się dzieje?
Wybuchło mi, to znaczy pękła mi rura w łazience, wszystko zalane, ratuj!
Twój kolor jaki twarzowy. Super. Chodź, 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 dziubasku.
No chodź, dawaj, Piotruś. A, Piotrusiu, jest cudnie, po prostu cudnie.
Dzień dobry, kochani, pozdrawiam Was wieczorową porą z planu M jak Miłość. Dzisiaj pamiętajcie, że premier... O, o Jezu, wpadłam w dziurę. O, właśnie. <laughs> Pamiętajcie, kochani, że dzisiaj premierowe odcinki. Zapraszam Was bardzo serdecznie. W tym sezonie naprawdę wiele będzie się działo, z moją bohaterką również. Właściwie to będzie już kontynuacja tego, co nagraliśmy wcześniej, więc wątek Wam dobrze znany. Teraz będzie miał swój wielki finał. Będą to bardzo emocjonujące odcinki. Zapraszam gorąco, a jak widzicie, my cały czas nagrywamy, kręcimy dla Was piękne odcinki, korzystając z, też z dobrej jeszcze pogody. W końcu w tym roku będziemy świętować dwudziestopięciolecie, więc będzie się działo.
Po osi, Po osi dla Zosi.
chill.
Jesteśmy prawie sami.
Romantyczne sceny na hamaku.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.